Dzień dobry Państwu, Adam Pawłowski
Lechosław Olszewski.
i dużo jedzenia.
Tak, i kawa.
Aha, i kawa. No dobrze, postanowiliśmy sprawdzić, bo takie stare sommelierskie powiedzenie mówi o tym, że jak nie wiesz, jakie wino podać do jedzenia, to bierz szampana. Nie jesteśmy daleko, mówiliśmy o tym, że mamy tutaj szczepy szampańskie, Pinota i Chardonnay. Wino zrobione w Katalonii, w Penedès. No i sprawdzimy to na kilku polach. Mamy sardynki, mamy tatar wołowy, mamy pâté z wątróbek, mamy pierś wędzoną z kaczki i ciasto migdałowe z truskawkami i zobaczymy, czy nasza różowa kawa sobie z tym poradzi.
Tak, o ile mówiłeś o tej zasadzie, że nie wiesz, co wybrać, to bąbelki będą pasowały do wszystkiego <clears throat> i tak trochę jest. Natomiast mam takie też wrażenie, że niewiele osób, niewiele powiedzmy winopijców kojarzy w ogóle wino musujące z łączeniem z jedzeniem, tak wprost. I raczej świat wina myśli o bąbelkach jako o czymś do toastu, o czymś na aperitif, na początek. Natomiast wina musujące to są jedne z tych najlepiej pasujących do jedzenia, dlatego że mamy solidną kwasowość, która zawsze tą swoją funkcją trochę dokwaszenia, trochę przecinania jakichś zawiesistych faktur, kremowości, tłuszczu. Wino z podwyższoną kwasowością, ono trzyma to połączenie w ryzach. Plus zwykle wina musujące nie są nazbyt aromatyczne, nazbyt takie wybuchowe smakowo, dlatego też świetnie podkreślają i podkręcają smak samego dania, więc jednym z najlepszych partnerów do łączenia z jakimkolwiek jedzeniem jest właśnie wino musujące. I bąbelki w naszym winie są pyszne, kremowe, 15 miesięcy na osadzie.
Tak, 15 miesięcy na osadzie.
Dodaje trochę więcej takiej faktury i dodaje więcej ciała do tego, żeby wino połączyło się z bardziej konkretnym jedzeniem. Ja już spróbowałem z sardynkami, a ty?
Ja też. <laughs> Jestem bardzo zadowolony. Myślę sobie, że to jest super, super połączenie. Dlatego, że ta sardynka jest dość surowa. Ona bardzo krótko była na grillu, ale ona ma dużo, dużo słoności, która świetnie nam tutaj wpada i w kwas, i z drugiej strony wpada w to zaokrąglenie takie owocowe i dzięki temu myślę sobie, że smakuje zdecydowanie lepiej niż bez tego wina.
Tak. I to jest bardzo regionalne połączenie, bo Katalonia, kuchnia katalońska, sardynki to jest jeden z tych takich, powiedziałbym, top 5 tapasów rozpoczynających posiłek. I jak to jest po prostu zgrillowane, to jest przepełnione tym smakiem słoności morskiej, którą również znajdujemy w naszym winie, tą taką mineralność, trochę solankowość i rześką kwasowość, która, co by nie mówić o makreli, ona ma intensywny smak i jest dosyć tłustą rybą, więc takie oczyszczenie i wniesienie tego takiej kropelki cytryny, którą zwykle dajemy do dań, które są z tego typu rybą, to jest właśnie funkcja tego wina. Dobry pairing. Ja już spróbowałem, podobało mi się bardzo.
No dobrze, podobało Ci się?
Ja już też spróbowałem z tatarem. No i inne są te stereotypy polskie do tatara. Jeżeli mówimy też o winie do tatara, to też myśląc o czerwonym mięsie, uruchamiają nam się klapki pod tytułem czerwone wino albo może ewentualnie taki cięższy róż. Tutaj mamy wino musujące, więc samo mięso wołowe w tej swojej formie surowej, ono nie ma za wiele smaku, czucie pod zębem, jest mięsiste, ale nie jest, zależy od tego, jak je wzbogacimy, czym je wzbogacimy smakowo. I tutaj ono jest zrobiony, ten tatar, na taki słono-słodki. Tutaj czuję też umami, czuję tutaj jeszcze takie lekki kopniak z tyłu od tego chrzanu, który tutaj został starty.
Od chrzanu.
Więc to jest taki rasowy i charakterny tatar, który zaskakująco fajnie się łączy z tym winem. A ta faktura bąbelków i trochę więcej cielistości od dojrzewania na osadzie, ona staje w szranki z tymi teksturami, natomiast kwasowość w winie, ona tutaj wszystko przecina, orzeźwia i ona powoduje, że przełamuje się ta monotonia smaku tatara i chcemy wrócić po niego po odrobinę, co właśnie uczynię.
Mhm. Ja już to zrobiłem, spróbowałem drugi raz i spróbowałem dlatego, że Byłem zaskoczony, że tak dobrze to ze sobą zagrało. Wydawało mi się, że ten tatar pokaże to, że jednak bąble nie do wszystkiego mogą pasować. Natomiast do tej interpretacji tatara, którą tu mieliśmy, wszystko zagrało bardzo dobrze, ale przede wszystkim ta kawa nie straciła jakby swojego charakteru. To znaczy zupełnie nie było tak, że zatraciła się w tym mięsie, tylko utrzymała tą swoją owocową, taką truskawkowo-poziomkową nutę i to było bardzo fajne.
Tak, perfect pairing jest wtedy, kiedy czujemy smak bazowy jedzenia wina i one się na siebie nie nakładają, tylko współfunkcjonują, współistnieją, a do tego tworzy się taka trzecia sfera aromatyczno-smakowa, taka wartość dodana. I tutaj się dzieje. Natomiast po spróbowaniu z pâté, które jest bardzo intensywne, które jest takie bardzo wątróbkowe i słone, tłuste, plus dochodzi do tego takie uderzenie pikantności od takiego kruszonego pieprzu, który tutaj się pojawił. Ja poszukiwałem czegoś do przemycia jamy ustnej, do napicia się chociażby wody. Wino fajnie się sprawdziło w tym względzie, że ono orzeźwiło i tak jakby zresetowało ten system na nowo. Natomiast to nie jest dobre połączenie, bo ten pasztet jest nazbyt intensywny w smaku, on tutaj dominuje, on tutaj przykrył naszą kawę i to, co mówiłeś, że ona pozostała w miarę asertywna jeszcze z wołowiną, to tutaj tej kawy po prostu nie ma.
No tutaj ewidentnie brakuje nam do tego pâté jakiegoś grillowanej focacci albo chleba, czegoś takiego, co by pozwoliło winu jednak zaczepić się bardziej, dlatego że to samo pâté jest rzeczywiście tak bardzo intensywne, że kawa nie ma z nim kompletnie szans. Ale jakbyśmy tylko trochę wprowadzili tutaj coś innego, takiego właśnie z tego na biało, z tego chlebowo chrupiącego rejonu do tego pâté, to z jednej strony jak złagodzilibyśmy ten smak, z drugiej strony pozwolili też temu winu musującemu załapać się, czy chwycić tą potrawę, no bo w tej wersji to...
Tak, <clears throat> jeszcze jakby była jakaś gdzieś taka kropelka sosu bardziej kwaśnego niż słodkiego, to też by gdzieś było fajnym linkiem. Ale rzeczywiście kawałek takiego stosowanego pieczywa również by zrobiło nam tutaj fajną robotę. Poważne danie już jako taka forma dania głównego mamy Pierś z kaczki, która jest delikatnie podwędzona, podana tutaj z burakiem, z warzywami, z rzodkiewką, sklejona sosem, który jest troszeczkę taki słodki, balsamiczny. Trudne danie dla kawy. Pewnie byśmy kierowali się w stronę jakiegoś lekkiej czerwieni, tak konwencjonalnie, jakiegoś pinota, jakiejś gamy, jakieś może polskie czerwone wino, etc. A tutaj kawa. Kawa, która sobie radzi, ona się stara się przebić przez te wszystkie intensywności. Do końca jej to nie wychodzi, w sensie ona walczy, walczy, walczy. Finalnie to kaczka tutaj dominuje, natomiast kawa, ona nie stoi obok. Nie, ona nie stoi obok, ona się stara dobiec do tej kaczki. Trochę jej się nie udaje, natomiast nie mam z tym problemu jako połączenie.
Tak, nie, ja myślę sobie tak, że to nie jest zgrzytające połączenie, jest zdecydowanie lepsze niż to, co robiliśmy z pâté, ale myślę sobie, że to jest dobry trop, który wskazałeś, dlatego że tutaj tą myślą przewodnią dla tego dania jest burak. Burak, który sok z buraka najprawdopodobniej jest także w dressingu tutaj i jakbyśmy sobie pomyśleli właśnie o tych polskich charakterystycznych hybrydach Rondo i Regencie, to jesteśmy dokładnie w rejonie tej sałatki, bo jeżeli chodzi o tą podwędzaną pierś kaczą, to wino bardzo dobrze z nią rezonuje. Ten dymny posmak z tym, co mamy, co oferuje kawa, jakby bardzo dobrze się łączy. Natomiast tutaj te kolejne elementy powodują to, że to nie jest idealne połączenie, prawda?
No nie jest. I takie mam wrażenie, że zaczęliśmy od bardzo, bardzo wysokich pułapów, mariaży smakowych, a z dania na danie troszeczkę ta krzywa idzie w dół i ostatni pairing wina, które jest pyszne, które samo w sobie jest taką trochę sałatką świeżych owoców czerwonych, letnich, poziomek, truskawek, malin, to w połączeniu z deserem, który jest po prostu słodki i winem wytrawnym, które jest bardzo wytrawne, bo jest w tym stylu brut nature, to po prostu nie działa i nie mogło działać. Ono jeszcze tak trochę smakowo się gdzieś tam łapią, chwytają siebie, natomiast to wino staje się po prostu kwaśne. Ono się staje kwaśne i takie surowe, odarte ze swoich atutów, ze swoich cech. No i też to ciastko jest mniej pyszne, bo to wino jest nazbyt Ta kwasowość jest nawet intruzywna w tym momencie.
No, ta kwasowość robi się taka metaliczna i to jest ten podstawowy zgrzyt, dlatego że te truskawki wydawałoby się, one są kompletnie jakby na miejscu, czy jakby.
Tak, <clears throat> więc to jest takie obalenie trochę mitu, więc to jest fajny pairing do zrobienia, żeby zobaczyć, obalić ten mit właśnie szampana i truskawek. To jest jeden z najgorszych pairingów, jaki można sobie wyobrazić, chyba że to wino jest półwytrawnym winem, a te truskawki, one nie są na cukrze, tylko są naturalną swoją słodyczą, no to wtedy to możesz gdzieś tam obronić, ale tutaj mówimy o winie, które ma co najmniej 20-30 gramów cukru i więcej. Nasze wino wytrawne absolutnie nie, więc zasada, której nie łamiemy i która jest tą taką żelazną, to jeżeli łączymy wino ze słodkim jedzeniem, to słodycz w winie musi być dorównająca albo wyższa, najlepiej wyższa.
Musimy być wyższy. Tak jest.
I wtedy wino wnosi tą swoją fajną, kwasową, winną nutę i balansuje i wtedy ani deser, ani wino nie jest za słodkie.
Ja się bardzo cieszę, bo mamy tutaj, wydawało się, że w ogóle ta kawa może sobie nie poradzić z tym, co mamy na stole. Myślę, że w połowie poradziła sobie bardzo dobrze, w połowie pokazała też, jakich zasad nie powinniśmy łamać, łącząc wino z jedzeniem. No ale musimy na koniec wytypować ten jeden najfajniejszy pairing.
Tak, no ale dla mnie mistrzem prostoty w tym wszystkim były sardynki i kawa. I to był mój typ, ale to jest najpiękniejsze w łączeniu wina z jedzeniem, które ma być przyjemnością, a dla każdego przyjemność jest czymś innym, więc najlepiej jest, oprócz tego, że nas słuchać i próbować z nami, to próbować również samemu z różnymi innymi produktami i bawić się tym. Na koniec dnia coś będzie albo fajnie pasowało, albo nie będzie pasowało i będzie to jakieś doświadczenie i ta baza danych wina, jedzenia będzie rosła w głowie.
Tak, ja muszę powiedzieć, że to jest w ogóle najfajniejsza część, dlatego że my tych połączeń wcześniej oczywiście nie próbujemy. Robimy to dokładnie wtedy, kiedy nagrywamy ten odcinek i to jest naprawdę duża frajda. Mam nadzieję, że oglądając nas i próbując kawę z tym, co macie w lodówce, będziecie też mieli dużo zabawy. Jeżeli chcielibyście się dowiedzieć czegoś więcej o kawie, to proszę zajrzyjcie do filmu z naszą degustacją kawy. No i namawiamy Was, żebyście subskrybowali Wino Klub. Jeżeli tego nie robicie, to zajrzyjcie na stronę www.winoklub.pl.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.